Tamten zepsuł, to korzystam z opcji Wi-Fi sześć. A cytryna? No gdzie masz piłkę? Gdzie masz piłkę? No gdzie masz piłkę? No mieliśmy się bawić. No piłkę przynoś. Tak się zasapałaś jak pancio, nie? Wejdzie na schodach i sapie, już ledwo żyje, ledwo żyje, mordo. Przynieś piłkę, idź po piłkę. Ale pieron ciężki, powiem wam. Dużo cięższy niż tamten, który mi się zepsuł. I zrobiłem sobie, wydrukowałem do niego taką podstawkę, bo tam u mnie sobie stoi. To myślę, że taka podstaweczka będzie całkiem fajna rzecz. No i się postawi elegancko i sobie będzie stał i rozsiewał internet po domu. Takie urządzonko mi przyszło do tego mojego interfejsu, tak zwanego międzymordzia. E S L sto dwadzieścia pięć z Hager. Jakbyście kiedyś szukali, to ja się troszkę naszukałem. To jest na dwanaście wolt, czyli na niskie napięcie. Są też dwudziestoczterowoltowe, ale dwanaście to wyjątkowo rzadko występują. I przede wszystkim to jest dwanaście wolt prądu przemiennego. E, tak, bo jak tak, to zwykłego przekaźnika nie zastosujecie, bo inaczej będzie no, po prostu dzwonkiem, a nie przekaźnikiem. No i tutaj zaraz sobie to dołożę i będzie zakończona opcja zakręcenie i tak dalej. Proszę bardzo, na gotowo, funkcjonujące, działające, stary system z nowym systemem połączony. Chyba żeście mi dobrze podpowiedzieli, aczkolwiek patrzyłem na stronie internetowej i patrzyłem tutaj na wszelakie oznaczenia i nigdzie tu nie ma oznaczeń co do kierunkowości opony. I teraz nie wiem, no ale tak faktycznie wygląda, jakby ta miała jechać do tyłu, dobrze, jakbym ją przełożył. Bo ta wygląda, że ma jechać do przodu, ale z tamtą nie ma problemu, bo sobie zawsze mogę ją przełożyć tak jak chcę. A tą chyba przełożę, bo bieżnik na to wskazuje. W ogóle nie zwróciłem na to uwagi, bo nie myślałem, że i w rowerach takie nowości. Ale tak jak mówię, nigdzie po obwodzie, jak patrzycie, nie ma ani żadnej strzałki, tak jak w samochodach, ani żadnego oznaczenia, że jest, że jest jednokierunkowa. No nic. To najwyżej utrwalę sobie system e, zmiany opon i dentek w rowerze. A teraz się zabieram za to. Za prezent od Kasandry. Aż będzie cięcia? Panie kochany. Tutaj doszłem do wniosku, żeby mi się jeszcze dwa takie stoły przydały. I tu bym miał część komputerowo taką elektroniczną. Zrobiłbym sobie taki warsztacik. A z drugiej strony już jest ten stół. To bym sobie zrobił taką część do majsterkowania. Tutaj gdzieś bym może tą ukośnicę zainstalował, bo jest trochę wolnego miejsca. I powiem szczerze, że najbardziej w tej, w tej konstrukcji całej mnie ten stół zafrasował, bo tak jak patrzyłem, to to trzeba gdzieś zamontować do jakiegoś blatu, żeby to się nie przesuwało. I wtedy, no to wszystko jakoś trochę słabo wygląda. Ten mój blat już jest No dość mocno e, zajęty, także tu mam część roboczą. A jakbym chciał tu jeszcze przycze-, przyczepić tę ukośnicę, to już by nie było się jak ruszyć. No i madła też nie ruszę, bo jest przyczepione. Tak więc ten stół, powiem szczerze, mnie przekonał na okoliczność tego zakupu. Zobaczymy, jak się to będzie spisywało. Yy, zakładam, że no, wiecie jak to u mnie. Od razu to wylądowała na strychu ta ukośnica, nie? Tak więc no nie jest to, że ja będę tu jakąś produkcję prowadził, tylko raz na jakiś czas mi jest coś potrzebne przyciąć, dociąć, zrobić. I no i wtedy zawsze jest płacz, że tego nie ma. Teraz nie mam nic do docięcia i do przycięcia, ale przynajmniej to poskręcam i będę miał gotowe na jak się pojawi taka opcja i potrzeba. Tak to wygląda. Jest manual. Maksymalny ciężar łączny, coś tam, coś tam. Stojak przeznaczony do używania z pilarkami ukośniczymi, trzeba tarczy ścielnej do trzysta siedemdziesiąt cztery, czyli on jest taki bardziej uniwersalny. Czyli można było sobie kupić sam stół, a pilarkę już niekoniecznie taką. No dobrze, na razie mam te wałki do wałkowania. Albo do podtrzymywania desek. Myślałem, że do skręcania będzie nie wiadomo ile, ale to na przykład jest już skręcone, nie? Tylko się nogi rozkłada, te bolce się wciska pstryk, pstryk, także też jest dobre do transportu. Pierwsze wrażenie z tego stołu pozytywne, słuchajcie, nie jest on zrobiony z folii aluminiowej, z pudełka po czekoladzie, tylko tak, no, daje wrażenie, że jest w miarę spoko. Jak za dwie stówki za takie coś, to wydaje mi się, że to był dobry deal. Ukośnica w takiej formie przychodzi, też instrukcja, kilka części i reszta już chyba zmontowana. Jakkolwiek to nie wyglądało na małe urządzenie w sklepie, bo stały większe, to już jak się je przytarga do chałupy, to wcale takie najmniejsze nie jest. I o tym mówię, jakbym na tym biurku czy na tym stole chciał to zamontować, to po pierwsze trzeba znowu wiercić dziury, żeby to na stałe przyczepić i po drugie zajmuje to trochę jednak miejsca. Kręcania niewiele, tylko te plastikowe takie tutaj prowadniczki, można by powiedzieć. Samo urządzenie też robi wrażenie takie w miarę, w miarę solidne. Jest tutaj śruba blokująca. Możemy sobie przestawiać, jest, są zapadki, czyli tam jak robimy zero, piętnaście, trzydzieści pięć. Co prawda do trzydziestu sześciu, tutaj jest z drugiej strony, można do czterdziestu pięciu aż dojechać. Ale widać dokładnie, gdzie zapadka wskoczyła. Łatwo zakręcić, tutaj też są podziałki, można pochylać. Tu jest taki uchwycik do materiału, który tniemy. I na tym stole to wszystko siedzi, powiem wam, że nawet nie drgnie. Tak więc to jest zarąbista sprawa. No i co? Trzeba chyba coś uciąć, nie? Jaką deskę, czy coś. Jeszcze muszę sobie poczytać, jak się z takim urządzeniem... Tu są takie uchwyty, można je od... o, podnieść i wtedy sobie przesuwać prawo, lewo. Bez najmniejszego problemu, ale na razie centralnie to zainstalowałem. A jeszcze jest oczywiście z tą prowadniczką i też to w miarę wszystko leciutko chodzi. Cio.
Nie ma miękkiego startu i nie ma tu, widzę, żadnego laserka. Miękki start to akurat by się przydał w takim urządzeniu. Myślę, że to nie są jakieś nadmierne koszty. Ale dobra, jakiś kawałek deski tutaj gdzieś powinienem mieć, co go ostatnio heblowałem. I ciach. I co, tym się to blokuje, tak? A nie będziemy za dużo obcinać, bo po co? Czekajcie, za mało. Jakąś podkładkę muszę zrobić. Przecięcie. Kurnie, ale to zapierdziela nieprawdopodobnie. Tylko już widzę, że trocin będzie co niemiara, bo nie sądzę, żeby się to wszystko w tym woreczku zbierało. Ale no jest petarda. Jestem na razie z tego tytułu zadowolony. Myślę, że jak za te tam siedemset chyba dwadzieścia złotych wyszło, stół razem z taką z taką maszynerią, to Cassandra zrobiła dobry deal. Nie, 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 gdzie to jest? Gdzie to jest? To nie to. Pojawiła się taka przesyłka i żeśmy testowali witamina C w takich żelatynowych niedźwiedzikach. Tylko oczywiście nie są niedźwiedzikami, tylko są takimi jak gdyby kawałkami pomarańczy. No zajebiste, jakby wszystkie leki tak smakowały, to mógłbym taką pudełko całe zjeść. Co prawda trochę to jest za, zasypane jakimś cukrem czy czymś, ale tak zajebiście ładnie pachnie i fajnie smakuje, że naprawdę to jest super. Dla y, cztery plus. No to ja się już łapę w tej, w tej, w tej kategorii. Dzisiaj taka atrakcja. O Jezu. Trzeba opróżnić zbiornik gazowy, zalać go wodą, zrobić test ciśnieniowy, potem rewizja kamerą. Raz na dziesięć lat i to akurat dzisiaj wypada, niestety. Dniówka przy klapie mnie czeka. Jako że tutaj będzie teraz stanowisko do piłowania, to chyba tutaj na służbę mój najstarszy odkurzacz przyjdzie. Mam nadzieję, że tu odnajdzie jakoś, bo powiem szczerze, że już trochę głupieje na starość. Jakiś Alzheimer go dopada. Przeczyściłem, wyczyściłem, no zobaczymy. Ogarnięte trochę. Teraz się musi wykazać mapowaniem. A ja chyba jeszcze w międzyczasie wymienię to. Przełożę tą tylnią oponę i zniosę rower w końcu. Dzieli sobie na takie kwadraty. Trzy kwadraty obleciał. Jeszcze mu zostały ze dwa.